Szanowni mieszkańcy gminy Jedlnia Letnisko, już w najbliższą niedzielę wybory samorządowe. Dlatego spotykamy się tutaj, by spróbować podsumować tą moją skróconą trzyletnią kadencję. Proszę Państwa, znajdujemy się nieprzypadkowo w tym miejscu, dlatego że znajdujemy się w miejscu najważniejszej inwestycji dla Jedlni Letnisko w ostatnich latach. Znajdujemy się w miejscu przebudowy ulicy Radomskiej, kompleksowej przebudowy ulicy Radomskiej wraz z odwodnieniem, nowym oświetleniem, chodnikami, więc Jedlnia zyska nowy blask przez tą inwestycję. Proszę Państwa, znajdujemy się w miejscu, gdzie nieopodal znajduje się ulica Nadrzeczna, zmodernizowana, wybudowana praktycznie od podstaw, z nową infrastrukturą sportową, z nowym zapleczem, toalety, nowe molo, plaża, siłownie, a więc wszystko to jest, co jest potrzebne do czynnego wypoczynku. Kolejna inwestycja niezwykle ważna to jest Orlik. Orlik, który został wybudowany ze środków zewnętrznych w bardzo dużej części, a z niewielkiej części tylko ze środków budżetu gminy. Orlik cieszy się ogromną popularnością. Z Orlika korzystają zarówno młodzi, jak i starsi w dzień, a także i późnym wieczorem, dlatego że Orlik ma piękne oświetlenie i można z niego korzystać do późnych godzin nocnych. Kolejną bardzo ważną dla mieszkańców całej gminy inwestycją jest oczyszczalnia ścieków. Szanowni Państwo, w tym roku, miesiąc temu została oddana do użytku bardzo nowoczesna oczyszczalnia ścieków, w części wybudowana od nowa, natomiast w części zmodernizowana. Bardzo ważna jest również informacja, że przy tej oczyszczalni ścieków znajduje się punkt przyjęć ścieków z szamb. Także wszyscy, którzy mają jeszcze szamba, którzy nie są podłączeni do kanalizacji sanitarnej, mogą odwozić ścieki do punktu przyjęć, do oczyszczalni ścieków. Po lewej mojej ręce, proszę Państwa, znajduje się część Jedlni, która już w tym roku będzie podłączona do kanalizacji. Ponad 370 gospodarstw domowych będzie podłączonych do kanalizacji sanitarnej. Bardzo duża inwestycja, bardzo duże przedsięwzięcie, które rozwiązuje bardzo ważny problem, problem ścieków w naszej miejscowości, tak gęsto zabudowanej. I wreszcie przede mną, Szanowni Państwo, targowisko. W tym roku udało nam się uwłaszczyć na tym targowisku, co otwiera nam drogę do kolejnej inwestycji bardzo istotnej dla całej gminy. Ja mam nadzieję, jestem przekonany, jestem optymistą, że w roku 2016-2017 już będzie tutaj bardzo nowoczesne targowisko na tym placu.
Szanowni Państwo, wymienione przeze mnie inwestycje dowodzą temu, że razem zmieniamy gminę. Razem zmieniamy gminę i dlatego te wszystkie inwestycje, jak również inne, zawarłem w tym opracowaniu, w raporcie o stanie gminy Jedlnia-Letnisko od września 2011 roku do września 2014 roku. Proszę Państwa, tutaj są fakty, tutaj są zawarte fakty moich dokonań w okresie trzyletnim. W krótkim okresie, jeżeli chodzi o inwestycje, okres trzyletni trzeba uznać za okres bardzo krótki, a mimo to bardzo wiele nam się udało zmienić, bardzo nam się wiele udało przeprowadzić inwestycji, o czym przekonacie się Państwo, studiując ten raport. Mam nadzieję, że raport ten przekona Państwa, że jestem dobrym gospodarzem, że warto zaufać mi na kolejne 4 lata, wobec czego zachęcam Państwa do wzięcia udziału w wyborach samorządowych w najbliższą niedzielę. Szanowni Państwo, bardzo istotna jest frekwencja. Żebyśmy mogli później wymagać od władzy samorządowej, musimy wziąć udział w wyborach. Wybór należy oczywiście do Państwa, ale ja proszę o oddanie głosu na moją osobę.